Zjawiskiem, które czasami można zaobserwować wśród par, jest grożenie rozstaniem podczas konfliktów. Zmęczeni konfliktem, bezsilni i sfrustrowani partnerzy sięgają czasem po ten argument, aby wstrząsnąć drugą stroną i skłonić ją do zmiany określonych zachowań bądź przekonań. Czy to słuszna strategia? Tylko wtedy, kiedy rzeczywiście jesteśmy w stanie zmierzyć się z konsekwencjami rzucanych słów. Po wielu kłótniach, w których grozi się rozstaniem, dochodzi do sytuacji, że te słowa tracą moc i przestają być traktowane przez drugą osobę poważnie. Może przyjść jednak moment, kiedy jedna ze stron na zwrot tytułem rozstańmy się powie tak po prostu okej, zróbmy to. I rzeczywiście doprowadzi to do zakończenia związku. Dlatego zawsze warto dokładnie zastanowić się nad konsekwencjami pewnych słów i używać ich tylko wtedy, kiedy naprawdę jesteśmy przekonani, że jesteśmy na to gotowi. Zaobserwuj mnie po więcej. Dziękuję.